Większość młodych mężczyzn jest zażenowana tym, jak łatwe jest życie kobiet. Gdy kobieta jest młoda i atrakcyjna, to bardzo łatwo znajduje sobie chłopaka, kupuje sobie nowe ubrania, telefony, podróżuje, czerpie z życia pełnymi garściami, podczas gdy młodzi chłopcy są traktowani przez życie jak śmiecie. Ale tutaj nie ma powodu do narzekania. Wbrew odklejkom współczesnej lewicy, mężczyźni i kobiety są po prostu inni. Wiem, że to kontrowersyjne wypowiadać te słowa w świecie zachodnim, ale to prawda i chcę to powtórzyć jeszcze raz. Kobiety i mężczyźni drastycznie różnią się od siebie. Tak było, jest i będzie. Oznacza to, że przebieg czasu działa inaczej z perspektywy kobiety i mężczyzny. Życie kobiety zaczyna się w wieku 18 lat, podczas gdy życie mężczyzny rozpoczyna się po 30. Widzisz, dziewczynki szybciej wchodzą w okres dojrzewania. Ich ciała zaczynają kwitnąć wcześniej i osiągają szczyt swojego życia bez konieczności walki o to poprzez ciężką pracę, bo społeczeństwo ceni w kobietach ich piękno i młodość. Z drugiej strony są mężczyźni, których ocenia się przez pryzmat ich nabytych zdolności, sukcesu, siły i odwagi. To są rzeczy, na których wypracowanie potrzeba czasu. Posłuchaj, ty jako mężczyzna będziesz musiał zacisnąć zęby i zapracować na swój sukces, podczas gdy przeciętne laski będą mogły przejść sobie wygodnie przez życie bez wkładania w nie żadnego wysiłku. Powtórzę jeszcze raz, nie powinieneś na to narzekać. To wygląda na pierwszy rzut oka jako pewna niesprawiedliwość i nierówność, ale tak nie jest. Widzisz, mężczyzna musi zapracować na swoją wartość w świecie, ale wtedy wypracowana wartość nie ma terminu ważności. Jeżeli jesteś kobietą i zaczynasz się starzeć, a twój wygląd zaczyna się pogarszać, to twoja wartość w oczach społeczeństwa również zaczyna maleć. Mimo że to wygląda tak, jakby kobiety miały w życiu przewagę, to ta przewaga jest jak tykający zegar. Dlatego często widzisz spanikowane i zdesperowane kobiety w momencie, gdy wchodzą one w swoje lata 30. Ale dla mężczyzn nie ma tego limitu czasowego. Możesz ponieść porażkę, a potem kolejną, kolejną i jeszcze raz kolejną. Możesz nawet zmarnować swój cały czas w latach 20. albo i nawet 30. i wciąż mieć czas, by wznieść się na wyżyny i osiągnąć sukces. Oczywiście byłoby to bardzo głupie świadomie marnować swój czas. Im szybciej spuścisz łeb i weźmiesz się za robotę, tym szybciej będziesz mógł odebrać za to nagrodę. Hipotetycznie, dla mężczyzny zawsze jest nadzieja na poprawę. Nieważne jak bardzo się zagubi, każdy wielokrotnie odwali sztos w życiu, będąc młodym chłopakiem. Chłopcy mają złe nawyki i podejmują wiele błędnych decyzji. Bycie spłukanym, słabym i odrzuconym to doświadczenia, które czynią mężczyzn z chłopców. Wszystko może jeszcze zacząć się układać, jeśli tylko zrozumiesz prawdziwe zasady gry.
Wiedz, że mężczyzna nie wiedzie prymu w swoich latach 20, ani tym bardziej będąc nastolatkiem, pomimo tego, że zawsze wmawiano nam inaczej. To są złote lata kobiet, a nie mężczyzn, bo ich zaczynają się po 30, a jeśli dobrze je rozegrają, to mogą trwać jeszcze dłużej. Będziesz miał dostęp do najwyższej jakości kobiet, gdy dorośniesz jako mężczyzna. W wieku 36 lat będziesz miał dostęp do kobiet, które by nawet na ciebie nie spojrzały, gdybyś miał 21 lat. Jeśli jest jedna rzecz, którą mógłbym zrobić inaczej w swoim życiu, to byłoby to rozpoczęcie własnego polepszania się wcześniej. Więc ucząc się na cudzych błędach, weź do siebie to, czym się dzielę na tym kanale i zastosuj to w swoim życiu. Zmieni to twoje życie na lepsze. Życie mężczyzny staje się lepsze, gdy staje się coraz bardziej dojrzały, ale tylko jeżeli wkłada w to ciężką pracę. Widzisz, kobieta ma cały świat u stóp, gdy jest młoda i atrakcyjna, bo wtedy jest jej czas. Z łatwością jest w stanie zdobywać duże ilości atencji w mediach społecznościowych. Może odrzucać tysiące mężczyzn i będzie mieć dostęp do ekskluzywnych miejsc. To jest moment w jej życiu, gdzie nieudacznicy będą się do niej ślinić i robić wszystko, by jej dogodzić. Ty doświadczysz podobnych okoliczności w nieco późniejszym wieku, bo to wtedy progres, który poczyniłeś, zacznie zbierać żniwa. Twoja wiedza, finanse, sylwetka, twoje zawzięcie i determinacja. Wszystko w pewnym momencie zazębi się razem i wtedy będziesz wiódł prym. Nagle kobiety będą traktować cię inaczej, będą okazywać zainteresowanie, twój status społeczny wzrośnie, a wraz ze swoją wiedzą, siłą i umiejętnościami, które nabyłeś sam, będziesz w stanie rozwijać swoje social media i zdobywać tam więcej atencji niż twoje koleżanki, które kilkanaście lat temu świeciły gołym brzuchem na Instagramie. Mężczyźni i kobiety żyją na innych osiach czasu. To, że kobiety po 30 zaczynają panikować, nie oznacza, że my jako mężczyźni też musimy. Desperacja po 30 to kobieca idea i w realnym życiu nie dotyczy mężczyzn. Nie osiągnąłeś jeszcze swojego szczytu, jeśli nie dobiłeś nawet do swoich lat 30, ale być może wkrótce wejdziesz w czas rozkwitu. Mężczyzna powinien się tym ekscytować, szczególnie jeśli ostatnimi laty wkładał w siebie dużo pracy, bo to moment, w którym talerz się obraca, a on będzie mógł w końcu zjeść dojrzały owoc swojej roboty. Dopiero wtedy rozpoczyna się najlepszy czas twojego życia. Dlatego zawsze powtarzam, że spędzanie czasu grając na konsoli to największa strata czasu w latach 20., bo powinien to być czas, gdzie zaciskasz zęby i zaczynasz pracować nad sobą, progresując tak dużo, jak tylko możesz. To czas, gdy nie masz jeszcze tak dużo odpowiedzialności na swoich barkach i powinieneś to wykorzystać do ustawienia swojego życia w następnych dekadach. Narracja, która jest nam wtłaczana do głów, że dla mężczyzn i kobiet czas jest tym samym, jest po prostu nieprawdziwa. Gdy zdasz sobie sprawę, że będziesz silniejszy fizycznie, będziesz miał więcej kasy, umiejętności i wiedzy po 30, to będziesz z większym optymizmem spoglądał w przyszłość i na proces dorastania jako mężczyzna.
Wiele osób zadaje sobie pytanie, czy to nie jest za późno na rozpoczęcie pracy nad samym sobą lub czy jest za późno na naukę prawdziwej natury kobiet, jeśli masz 35 czy 40 lat. Nie koloryzując, trzeba stanąć przed prawdą i zdać sobie sprawę, że głupim było, jeśli całe życie goniłeś za natychmiastową gratyfikacją, marnując w ten sposób swój czas. To nigdy nie jest dobre, ale musisz wiedzieć, że dla mężczyzny nigdy nie jest za późno na pracę nad samym sobą, nawet jeśli oglądając ten film masz ponad 4 dychy, bo nie jesteś płcią ocenianą jedynie poprzez pryzmat młodości i wyglądu. Nie chodzi o to, że to w ogóle nie ma znaczenia, bo zawsze powinieneś starać się być w dobrej formie i starzeć się tak łagodnie, jak tylko się da. Ale nawet jeśli masz 42 lata, to możesz zamienić się w ducha na rok lub dwa, zainwestować wysiłek i czas na naukę czegoś. Może to być biznes lub dochodzenie do dobrej formy fizycznej, a po tym czasie twoja wartość wzrośnie drastycznie. To przewaga bycia mężczyzną. Jeśli chcesz podnieść jakość swojego życia, to pamiętaj o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji. Do następnego.